Grając czarnymi, na posunięcie E cztery przeważnie odpowiadam E pięć. Ale zawsze może się zdarzyć, że ktoś zagra dość nietypowy, rzadki debiut, gambit królewski. Co wtedy zrobić? Przygotowałem sobie taką ściągę. Jednym z rozwiązań jest kontrgambit Falkbeera. Popatrzmy sobie jeszcze raz. Na gambitowe posunięcie gramy gambitowym posunięciem. Co wtedy? Białe przeważnie biją tego piona. I jak powinniśmy postąpić? Jechać dalej pionem na E cztery. Tak się prawidłowo gra. Specjalnie będę obracał szachownicę raz z perspektywy białych, raz z perspektywy czarnych. Co wtedy? Białe teoretycznie powinny zagrać D trzy. Na co? Na co powinniśmy wyjść skoczkiem, a nie odbijać od razu hetmanem. Tutaj widać różne warianty, co się dzieje. Widać, że teoretycznie białe zbiją tego, tego piona na E cztery i wtedy odbijamy skoczkiem piona na E cztery. W tej chwili widać, że to czarne właściwie poświęciły piona, a nie białe. Czyli stawiamy białe w takiej dziwnej sytuacji. Potencjalne ruchy cały czas widzimy. Najczęściej białe powinny zagrać skoczek F trzy. Można się domyślać, że jeżeli ktoś gra gambit królewski, to pewnie powinien znać chociaż trochę kontrgambit Falkbeera. I ważne posunięcie skoczek po E trzy, skoczek E cztery, goniec C pięć. Takie ustawienie. Goniec C pięć, skoczek C cztery, czyli atak na pole F dwa. Tutaj odpowiedzi białych mogą być różne. Przeważnie stosuje się hetman na E dwa. Natomiast jeśli chodzi o odpowiedzi, to wskazana jest odpowiedź nie goniec F pięć właśnie, a pion F pięć. Ten goniec później będzie wchodził na to pole F pięć. Co robią białe? Białe wyprowadzają gońca na E trzy. I tutaj znowu ważne, nie wymieniamy od razu tego gońca, tylko wprowadzamy do gry kolejną figurę, przy okazji odrabiając tego piona. A jeżeli yy, białe się zdecydują na wymianę, no to wtedy białe. Jeszcze do rozważenia jest skoczek A sześć, ale generalnie polecany w książkach jest hetman na D pięć.
Widzimy jeszcze potencjalne inne groźby, a przeważnie kończy się tym wymianą gońców. No tutaj odbijać można tylko hetmanem. Znowu są różne możliwości, na przykład skoczek G pięć czy skoczek C trzy, ale przeważnie skoczek C trzy jako przygotowanie do dużej roszady. I tutaj warto pamiętać sobie właśnie, żeby to czarne uciekły, czyli uciekamy my roszadą, żeby schować króla i odciążyć tego związanego skoczka. W tej chwili w pionkach jest równo. Yy, zanosi się, że białe odzyskają przewagę pionową. No bo tutaj następuje wymiana. Hetman odbija tego piona na E cztery i białe mają piona więcej. Yy, warto pamiętać o schowaniu króla. Chowanie tego króla to jest ważne posunięcie przed tym, żeby przystąpić do, do ofensywy. Ale generalnie mm, czarne stoją no, przynajmniej, przynajmniej równo. Przynajmniej równo. Nie ma znaczącej, znaczącej przewagi. Białe mają co prawda piona, ale to czarne mają dobrze schowanego króla. Mogą szybko wprowadzić do akcji jedną, drugą wieżę. Także nie jest to pozycja zła dla czarnych. A więc białe dużą roszadę. I teraz już przygotowania są do właśnie do, do gońca na F pięć z naciskiem na pole C dwa i z kolejnymi na przykład wyjściem skoczka i wtedy już dwie wieże, całkiem nieźle to będzie wyglądało dla czarnych. Yy, ocena yy, komputera jest yy, lepsza dla, dla białych, ale to wynika z tego, że właśnie białe mają tego, tego piona więcej. Natomiast sama gra powinna być w miarę wygodna dla czarnych. Widać, że tego piona F cztery albo można odbić, albo no, jakieś takie plany trzeba zrobić, żeby wyrównać przynajmniej w pionach, ale nie powinno być z tym kłopotu. Dziękuję.